Wczoraj.
Przedwczoraj.
Przedwczoraj. Kawa.
Kawą se nogę położyła.
Ale nie podoba mi się, że tak lata i że nie ma takiego zamknięcia, nie?
Nie, bo tu tutaj nie ma do tego.
Tylko po prostu sobie to zamykasz. Także no 10 zł by było.
Co?
Co?
No.
Co chyba jaja robisz?
No jest droga jest.
No rozklekotana taka.
No ona jest taka.
No naprawdę, no nie wierzysz, to możesz sobie sprawdzić, może ktoś przyjść teraz.
Szkoda, że nie mam gwarancji, bo wyrzuciłam.
MPM to nie jest jakaś dobra firma.
Jest. A sobie coś na internecie?
Ona prawie 6 stów kosztuje.
MGO13.
Nowa, nie?
Ja sobie zobaczę.
To zobacz.
To sobie sprawdź. Będzie miał rację.
Ile kosztuje nowa?
6 stów, niecałe.
500, 500 coś.
Co?
No.
6 stów?
557 zł chyba.
No co wy?
No serio, bo moja mama to kupywała.
O 1 0 się chyba pomyliło. MGO13. 131 zł nowa, 107 osób kupiło.
Patrzę tak na to, nie? Myślałam, że to świeczka, ty. Na te żółte, widzisz?
No, też tak myślałam.
Podobne, nie? Jak do świeczki.
No.
Ale mi się kręci w głowie, ty, Boże święty.
Ile ją użyliśmy? 3 razy? Nawet nie, nawet 2. Albo raz nawet.
A ja wiem, ile ty razy to używałaś?
2. Na gofry to chodziłam na deptak.
A mogłaś sobie robić z domu i byś nie musiała płacić.
A jeszcze Klaudia ma gofrownicę, więc od niej też używałam, nie? Bo
Ja mam do tostów.
przeważnie Klaudia robiła na swoim, nie?
Ja mam do tostów.
Tak?
Czerwoną, od Kuby.
No. Matka z
W ciąży jesteś?
No, ja pierdolę, weź.
Nie tylko ja, ja też.
Ty też?
Mhm.
A ile ty masz lat?
15.
Ja już nic nie mówię.
Czy 16 lat.